Złote, a skromne. Witajcie, drodzy widzowie. Recenzja na cztery ręce, jak tu widać. Magazyn Lego Ninjago z złotym Lloydem Oni. Mam nadzieję, że recenzja będzie ciekawa. Już się dzieje, już widzicie, że sporo się tutaj dzieje. Dostajemy taki blisterek Crystallized Ninjago Trading Card Game seria 8. Najpierw zobaczmy sobie, co w nim znajdziemy. Janek na pewno będzie przechwytywał wszystkie elementy, jakie tutaj się znajdą. Co to jest? Instrukcja oczywiście. To nie, to nudne. Jedziemy. Skrystalizowany duet. Pan F i niszczyciel Zemstonu. Zemstonu. Ładna karta. Dalej, do góry nogami. Aha, do góry nogami będą teraz. Wojownik i niszczyciele Zemstonu. Pytor i Asfera. Powiem, że takie średnie karty, przynajmniej mi się... No ale wiadomo, to jest do gry, tak? Helikopter węży. Siłowanie na rękę. Łu szaleje na stare lata. Już, momencik, i to też pokażemy. Ja to już pokazałem w zasadzie. Janek, Johnny, to jest instrukcja. Ej, Janek, ale lampki to ty nie musisz lizać tutaj. I mamy motocykl podstępnego węża. No i takie karty. No dla fana Lego jak najbardziej polecam. Skrystalizowany mroczny władca. Ładna karta. Nawet nie wiem, nie, one są tej samej struktury, więc myślałem, że jest grubsza po prostu. Ale fajnie. Czyli mamy już fajny pakiecik. Sam magazyn zaprezentuję Wam w tym momencie. Na sam koniec będzie Oni, ponieważ chyba będzie cięcie, bo Janek się dobiera do saszety, a jest papierowa, więc pierwszy raz chyba uda mu się samemu ją rozwalić. Chociaż nie, widzę, że wraca tutaj na recenzję. I mamy naszego Lloyda. Przyzwyczaiłem się do tych skrzydeł. No tu mamy zagadki, takie jakieś szarady, zgadywanki, układanki, tego typu rzeczy. Batmana już wam pokazywałem, jest spoko. Aha, w zeszłym roku no przyzwyczailiśmy się do tych skrzydeł smoczych, takich postaci z przeźroczystymi nóżkami. Ta jest taka troszkę bardziej zwyczajna, ale no też musi być jakaś taka równowaga. Ninjago, Złoty Smok Kai. Ładny plakat. Janek, to nie jest grzechotka, ale zaraz, zaraz się dobierzemy do tego. Zaraz to rozwalimy. No, to jest ciekawy plakacik. No, takie wielkie nogi, a tu takie małe nóżki ma postać. Sam Mech. Nia X, Samurai X. Ładne. Też ładny plakat. Lećmy dalej. Przelećmy całość. Jezu, Janek, zostaw.
Tak, otworzymy zaraz. Ale ja muszę przelecieć do końca, zobaczyć, co będzie w następnym numerze. J, złoty smok J. Patrz, jakie skrzydła będą. Janek, warto, warto czekać do 21 lutego, widzę. No i Raptor i Pułapka. Szukam tego magazynu w sprzedaży od 26 stycznia. Aha. To czemu na niektórych magazynach jest, że w sprzedaży już jest dostępny, a tutaj od 26 stycznia? No cóż, czyli chyba od dzisiaj. Nawet nie wiem, jaka data jest dzisiaj. <laughs> Janek, chyba 26 już. Już jest nowa seria Lego Ninjago Trading Card. Tak więc macie nową saszetkę z tej serii. Tak, Janek, ale ja muszę... Proszę, weźmiesz? Weźmiesz magazyn? To ja sobie odłożę kamerę i rozwalę saszetę i widzimy się po budowie. Udało się zbudować złotego Lloyda. Mamy tutaj masywny trójząb. Powiem wam, w kiosku średnio to wyglądało, ale jak się przyłoży mu to do łapy i tak powiem od razu, że Johnemu się najbardziej ten element odpadał, a to wszystko się fajnie trzyma, o dziwo. Tak więc tutaj plusik za wytrzymałość. Później już to też nie odpadało, tak? Tutaj po prostu gdzieś Johnny sobie łapał za górę, teraz na razie kartę ogląda, więc mamy chwilę spokoju. Przy bliższym poznaniu, no troszkę lepiej wygląda ta minifigurka. Szkoda, że na ramionach jeszcze czegoś nie ma, jakiegoś elemenciku, ale same nadruki na torsie i nogach, przyjrzyjmy się oczywiście, wyglądają dobrze. Ładnie się zgrywają ze sobą. Troszkę za dużo złota może, tak powiem. Złote, a skromne, nie? Złota katana, z tyłu drugi wyraz twarzy. Bardzo ładnie to dopasowano oczywiście. Tutaj jest to na tyle krótkie, że to nie przeszkadza. Janek, poproszę światełko. Światełko, dziękuję. Tak, mamy naramiennik z uchwytem właśnie na katanę. Z tyłu ta zbroja, ten strój wygląda tak. Dobrze się bawisz, Johnny? Dziękuję. I mamy też włoski z przepaską, z taką bandamą. Nie wiem, jak to nazwać zawsze, taka opaska wokół głowy, żeby mu te włosy nie spadały za bardzo na oczy podczas walki. Tak więc powiem tak, w porównaniu do poprzednich numerów, no troszkę jest moim zdaniem przeciętnie. Ale jakby na początek roku, no to to jest no dobry start w ten nowy właśnie 2024.
Polecam Wam. Macie tutaj też sporo kart dodanych. Jeden zapasowy element był u mnie, jeśli kogoś by interesowało. Nie wiem, czy to jest wspólne dla wszystkich saszetek, czy po prostu błąd pakowania. Janek chce zobaczyć też. Dobrze, popatrz sobie na kamerę. O, jeszcze karty pokażemy. Tak więc moim zdaniem opłacalny magazyn. I tyle, no polecam, no co więcej. Johnemu się podobało. Johnny tutaj zaraz wyłączy nagrywanie, coś czuję. I <laughs> będziemy się widzieć po prostu w kolejnej recenzji. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Jeśli tak, to wyraźcie swoją opinię oczywiście na zdrowie. W komentarzach, w lajkach i tak dalej, i tak dalej. Pozdrowienia dla Janka jak najbardziej na czasie, ponieważ troszkę, troszkę zaczął kichać, jak słyszeliście. Ja Was też pozdrawiam. Do następnego. Cześć przyjaciele. Co Ci mam dać? To? Co? Gazetkę teraz będziemy oglądać? Oglądamy gazetkę? No oczywiście, no możesz z nią zrobić co chcesz. A tam? Saszetkę? Pustą saszetkę chcesz? No to bierz pustą saszetę. O, saszetka lepsza niż... Tak, i karty. Bierz karty, bierz co chcesz, człowieku, już po recenzji. Tylko żebyś tego nie zjadł i będzie git. Nie, Janek nie je klocków. To już się szybko nauczył. <laughs>